Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj chciałem z Państwem <laughs> porozmawiać o śmierci, o przygotowaniu się do własnej śmierci, o przygotowaniu się do śmierci najbliższych, o takim potraktowaniu śmierci, żeby to było no, dla zbawienia i żeby tutaj zbawienie duszy tego umierającego było najważniejsze. Ja zacząłem myśleć na ten temat od momentu, kiedy w zasadzie tu w tym miejscu, gdzie siedzę, umarł Dariusz Pawlak. On poczuł się źle, położył się na kanapie obok. W pewnym momencie serce przestało mu bić, to już pogotowie było wezwane. Ja stosowałem tą reanimację, tak jak mi przez telefon mówili z pogotowia. Weszli ci z pogotowia, dalej dokonywali reanimację, no serce zaczęło bić, ale jak później się dowiedziałem, puls był 20. No i w szpitalu serce jeszcze dwa razy stanęło i zmarł. I Dariusz Pawlak był przygotowany na śmierć, chociaż ta śmierć była zaskakująca, nie miał żadnych kłopotów z sercem. Był przygotowany, bo codziennie chodził na mszę świętą, codziennie przystępował do Komunii Świętej, regularnie chodził do spowiedzi, codziennie, kilka razy dziennie się modlił, modlił się na różańcu też. No i prowadził takie Boże życie ogólnie, nikogo nie krzywdził. Zawsze starał się służyć Bogu i Kościołowi przez te programy i na wiele innych sposobów. Śmierć była niespodziewana. Jest taka ważna modlitwa od niespodziewanej śmierci, prawda? Ustrzeż nas, Panie, tak mniej więcej to brzmi. Ale tak, ja zrobiłem na ten temat kilka programów. Znaczy, był ten program z księdzem Jochemczykiem o przeprowadzeniu duszy na tamten świat, prawda? Czyli opowiadał o tym wszystkim, co ksiądz może i powinien zrobić, żeby tą duszę przeprowadzić. Był ten program o paleniu zwłok. Później ja jeszcze zrobiłem drugi program o paleniu zwłok, który był jakby reakcją na głosy te pod tym wspólnym, pod tą rozmową o paleniu zwłok z księdzem Jochemczykiem. I teraz zadziwiające, największą oglądalność, niesamowitą, wstrząsającą oglądalność miał ten program, ta rozmowa z księdzem Jochemczykiem o pogrzebie katolickim, o tym, że nie wolno chować w pogrzebie, pogrzeb nie może dotyczyć prochów. I tu już oglądalność sięga już 100 tysięcy.
Ten program o przeprowadzaniu duszy na tamten świat, rozmowa z księdzem Jochemczykiem, miał tam kilkanaście tysięcy. Mój program o tym paleniu zwłok miał tam ze 2000. I tu są dwie kwestie. Pierwsza kwestia, wielu z moich widzów nie ogląda mojego kanału, to znaczy normalne wejście powinno być takie, że się wpisuje w wyszukiwarkę stanisławkrajski.pl i wyskakuje mój kanał, prawda? Widać wszystkie programy i można się zorientować, że do jakiegoś programu powstał drugi program, trzeci program, że jest kilka programów, które ze sobą się wiążą. Natomiast wielu moich widzów, w tym również nawet znajomi, z którymi rozmawiam, no moja szwagierka tak robi, jeden z moich przyjaciół tak robi, że po prostu otwiera YouTube, czy wpisuje w wyszukiwarkę Stanisław Krajski YouTube i mu wyskakują takie programy, jakie tam YouTube podpowiada i nie widzi tych innych programów, nie widzi kanału, prawda? Więc zachęcam do wchodzenia najpierw na kanał stanisławkrajski.pl. Ale drugi wniosek, jaki wyciągnąłem, to był wniosek, że boimy się śmierci, że Polacy boją się śmierci, że polscy katolicy boją się śmierci, że unikają tego tematu. Ten problem pochówku prochów to jakoś ludzi przejmuje. Są dwie grupy, prawda? Jedni są całkowicie przeciw i nigdy nikogo nie spalą, ani sami się nie pozwolą spalić, znaczy będą żądali, żeby rodzina ich nie paliła. Są tacy, którzy palili z najbliższych, bo to wyszło taniej, bo nie było problemów, prawda, bo w danym grobie, który mają, nie można pochować kolejnego ciała, a można pochować prochy. No i byli tacy, którzy byli za paleniem. Po prostu uważali, że to najlepsze rozwiązanie prochy. Ale wszyscy jakoś się bardzo, bardzo przejmowali tym tematem, wielkie emocje i jakieś wyrzuty sumienia. I to ludzi poruszało. I tu przy tej okazji powiem, że w komentarzach było wiele takich uwag, pytań, że niezrozumiane do końca, że ksiądz Jochemczyk nie wyjaśnił. Ksiądz Jochemczyk wszystko wyjaśnił, tylko trzeba uważnie słuchać. Natomiast kolejny raz, bo już to robiłem w innych programach, pozwolę sobie to <laughs> wyjaśnić, prawda, o czym mówił ksiądz Jochemczyk. Ksiądz Jochemczyk mówił o tym, że Kościół nigdy nie zgodził się na pogrzeb katolicki z prochami. Absolutnie. Nawet ten Kościół, którym teoretycznie rządzi Franciszek, ale Franciszek wszystkiego sam osobiście nie jest w stanie ogarnąć, nawet jakby chciał. I ten temat rozstrzygnęła Stolica Apostolska w duchu tradycji. No, czyli Kościół nie zgadza się na pogrzeb prochów. I efekt jest taki, rozstrzygnięcie jest takie, że Kościół zgadza się na pochówek prochów, prawda? Czyli na cmentarzu mogą pojawić się prochy, można je włożyć do jakiegoś grobu i ksiądz będzie przy tym obecny. Ale to nie będzie pogrzeb, to będzie pochówek i towarzyszące temu pochówkowi liturgia. Natomiast rozstrzygnięcia Kościoła są takie, że jeżeli chce się pogrzeb katolicki, to trzeba wprowadzić do kościoła ciało w trumnie i wtedy odbędzie się msza pogrzebowa i wszystko to, co się nazywa pogrzebem, a później wyprowadza się zwłoki z kościoła i wszyscy czekają, bo trumna się wiezie do spalarni i tam się pali zwłoki, urna, prochy do urny, urnę się wiezie na cmentarz i jest pochówek prochów. No i teraz dlaczego tak Kościół postanowił? Znaczy to nie ma czasu na to, żeby tłumaczyć, tylko ksiądz Jochemczyk stwierdził jedno. Tak Kościół postanowił, takie jest rozstrzygnięcie. Jeżeli jesteśmy katolikami, to mamy to przyjąć do wiadomości i realizować, prawda? A jeżeli mówimy, mój pogląd jest inny, a ja tego nie przyjmę wiadomości, a ja się nie będę słuchał, no to zadaj sobie pytanie człowieku, czy jesteś jeszcze katolikiem? Na czym polega twój katolicyzm? No może jesteś wolnym chrześcijaninem, czyli w istocie protestantem. Ale teraz wróćmy do tego zasadniczego tematu tego programu, to znaczy to przygotowanie się do śmierci. Prawda? I jak zrobiliśmy ten program z księdzem o przeprowadzaniu duszy do drugiego świata, to ksiądz Jochemczyk zwrócił uwagę, bo to było, myśmy robili, ksiądz przyjechał w sobotę, miał być do poniedziałku czy wtorku, ale w poniedziałek ja już szedłem do szpitala. Pierwszy dzień badania, drugi dzień operacja, trzeci dzień wypis, jeżeli wszystko jest w porządku. No i tak to miało miejsce w moim wypadku. Problem był taki, że operacja miała trwać i trwała ponad godzinę.
Musieli mnie uśpić, żadnego zastrzyku w kręgosłup, tylko uśpienie. <clears throat> No i teraz tego, co lekarze się boją dzisiaj najbardziej, to boją się, że pacjent się nie obudzi. Prawda? To zastosowano wobec mnie, pewnie wobec wszystkich, nie wiem, stosuje się taką procedurę, że jakieś rurki mi włożyli do płuc i tam jakiś aerozol wpuszczali usypiający na zasadzie, że póki ten aerozol jest obecny w płucach, to pacjent śpi, przestają dawać aerozol, pacjent się budzi. W każdym razie ten strach lekarzy przed tym, że pacjent się nie obudzi, ma jakieś uzasadnienie. Miałem znajomego, który miał niewielki zabieg i się nie obudził, prawda? I rodzina na początku się zastanawiała, czy wszczynać jakieś procedury, domagać się sekcji zwłok, a później machnęli ręką, ale winy żadnej, błędu żadnego lekarskiego tam nie było. No po prostu pacjent się nie obudził i już. No i ksiądz Jochemczyk w niedzielę mówi, jak zrobiliśmy wszystkie programy, mówi, no to ja ci zrobię ostatnie namaszczenie. <clears throat> Czy jesteś gotowy? Ja mówię tak, byłem u spowiedzi, byłem na mszy świętej, byłem u komunii świętej. No to zrobił mi to przed trydenckie ostatnie namaszczenie, czy jak to woli, sakrament chorych. Ksiądz Jochemczyk też mówił o <clears throat> sakramencie chorych. No i już. I teraz to był dla mnie kolejne wnioski tu wyciągałem, tak jak wyciągałem wnioski po śmierci Darka Pawlaka, że no wszyscy jakoś powinniśmy być zawsze gotowi na śmierć. To święty Antoni Padewski mówił o tym, że powinniśmy się spowiadać w zasadzie codziennie, bo nie znamy dnia ani godziny, prawda? No, przypadek Darka Pawlaka to potwierdził. Jak opowiedziałem o tym jakiemuś kapłanowi w Łodzi, pamiętam, to on się przeraził i mówi, nikomu pan o tym nie mówi, bo nas zadręczą tymi <laughs> spowiedziami. No nie było to podejście Boże, tylko takie bardzo ludzkie. No ale jeżeli właśnie jest jakieś przypuszczenie, że szansa na śmierć, no to trzeba zrobić ostatnie namaszczenie, trzeba się przygotować tak, jakby się miało skonać następnego dnia. <clears throat> Ale największy problem jest z tymi, co do których wiadomo, że umrą, prawda? Którzy gdzieś leżą w szpitalu i lekarze mówią, no 2-3 dni, góra tydzień i już nie będzie żył pacjent. No i teraz jest takie przerażające zjawisko, że ludzie umierają w szpitalach, że ludzie, i to nie chodzi o jakieś nagłe przypadki, wypadek samochodowy i tak dalej, tylko ci, o których wiadomo było, że umrą, to i tak umierają w szpitalach albo w jakichś hospicjach. Pamiętam, jak Kominkowa, świętej pamięci Maria Kominkowa, bardzo bliska i droga mi osoba, z którą współpracowałem od 91 roku do dnia jej śmierci, umarła w tym roku, co Franciszek został papieżem, czyli no 11 lat temu. I mąż zrobił wszystko, żeby domu nie opuszczała. I przygotował wszystko, tam specjalne łóżko, sprowadził szpitalne opiekę i tak dalej. No i oczywiście opiekę duszpasterską. I była taka znajoma lekarka, nie będę wymieniał jej nazwiska, z którą się przyjaźniliśmy, to znaczy ja i Maria Kominek się z nią Maryna Kominek się z nią przyjaźniliśmy i zadzwoniliśmy do niej oboje, tam ze 2 dni, 3 dni przed śmiercią Kominkowej. No, coś może by pomogła, bo ona się gdzieś tam pracowała w hospicjach. I ona do mnie powiedziała i do męża powiedziała później, no przenieście ją do hospicjum. No to nie było to podejście katolickie, bo jeżeli człowiek umiera, to powinna mu towarzyszyć rodzina z modlitwą, powinien, jeżeli tylko możliwe, był ksiądz w tym momencie. Nie wiem, czy... No pozwolę sobie o tym powiedzieć. Zadzwoniłem ostatnio do księdza Jochemczyka. On odebrał i mówi, jestem w samolocie, samolot ląduje w Chicago. Ja mówię, co ksiądz robi w Chicago? A on mówi, no kupili mi bilet, żebym towarzyszył śmierci jednemu z Polaków tu w Chicago. Nie wiem, czy to była po prostu taka autonomiczna decyzja rodziny, czy związana z programem, bo <clears throat> ksiądz Jochemczyk dowiedział się, jak później rozmawiałem z nim, że w Chicago wielu Polaków oglądało ten program. No w każdym razie właśnie tak powinno być. Ksiądz powinien być obecny przy zgonie, przy odejściu, prawda? Powinien dać w ostatniej chwili wiatyk, powinien opatrzyć wszystkimi sakramentami, jeszcze raz wyspowiadać, jeżeli jest to możliwe. I dać to ostatnie namaszczenie, prawda? I zgon powinien być w obecności rodziny, najlepiej w obecności księdza z gromnicą w ręku, w takie pożegnanie pełne. Ja nie miałem takiego szczęścia, żeby kogoś z najbliższych właśnie w ten sposób żegnać. Była możliwość w wypadku śmierci mojej mamy i tam wszystko było prawidłowo zrobione. Mama zresztą sama w pewnym momencie w szpitalu powiedziała: zabierzcie mnie do domu. I ja to robiłem. Ja miałem wtedy pod 30 i przewiozłem mamę karetką i pamiętam ci noszowi, jeżeli można ich tak określić, stwierdzili, że do windy nosze nie wejdą i że trzeba będzie je postawić w windzie. Ja powiedziałem: absolutnie nie. Mama bardzo cierpiała. Powiedziałem: wnieście ich panowie na to 10. piętro. Oni powiedzieli, że to za duży wysiłek i musiałem im zapłacić spore pieniądze, żeby wnieśli. I przy mamie czuwał jej brat, lekarz, jej mąż, bliska krewna, pielęgniarka, rodzina. Myśmy byli, ja z żoną i myśmy mieszkali wtedy z żoną, z dziećmi w wynajętym mieszkaniu na Ursynowie. I mówię do wujka Chroma, że zostaniemy, bo mama umiera, to zostaniemy. A wujek mówi: nie, nie, na pewno tej nocy nie umrze. Jedźcie do domu, wypocznijcie, przyjedźcie jutro rano. No i myśmy pojechali, przyjechaliśmy następnego dnia rano i wujek mówi: mama umarła w nocy, wiedziałem, że umrze, ale nie chciałem, żebyś to przeżywał. Nie? No tak zadecydował wuj, mojej woli przy tym nie było, nie miałem nic do powiedzenia, zostałem oszukany. I tak to powinno wyglądać, czyli no, jeżeli zbliża się śmierć najbliższego, najbliskiej nam osoby, no to trzeba ją sprowadzać do domu, sprowadzać rodzinę, załatwiać księdza. W tym momencie może się okazać, jakie są nasze relacje z Kościołem hierarchicznym, prawda? Czy mamy zaprzyjaźnionych kapłanów, którzy, no bo zadzwonimy do parafii, z którą mamy zero kontaktów i powiemy, że chcemy, żeby ksiądz był przy śmierci, no to powiedzą, wyśmieją nas, zbędą nas, powiedzą, nie mamy czasu, <clears throat> to jest środek nocy, nie będę cały noc siedział i tak dalej. Księża potrafią być nieprzyjemni.
Można trafić na takiego, który powie oczywiście. Oczywiście tak. I nie wymagam żadnych pieniędzy, prawda? No ale to jak, to uwaga na marginesie, jak ksiądz nie wymaga pieniędzy, to i tak mu trzeba dać te ataki na kapłanów, że tylko pieniądz i pieniądz. Przecież, a z czego oni mają żyć, przepraszam? Oni żyją z sakramentów i sakramentaliów i to jest ich praca i należą im się pieniądze. Tak jak ktoś idzie do kościoła i nie daje na tacę. To jest kradzież, prawda? Dlatego, że przychodzi na coś, co kosztuje. Prawda? Msza święta kosztuje, tam wiele jest elementów, które kosztują i ktoś musi to pokryć. Kto? Ci, co przychodzą na tą mszę. Prawda? Także tutaj ten atak na księży i zresztą rozstrzygnięcia, to rozstrzygnięcia i Franciszka, i rozstrzygnięcia niektórych proboszczów, że nie bierzemy żadnych pieniędzy. No albo u mnie kolenda, co prawda to zakon, ale proboszcz tam poprzedni ogłosił, że nie wolno dawać księżom pieniędzy po kolędzie. No w zakonie to jeszcze może mieć sens, natomiast pamiętajmy, że kolenda to jest trzynastka księdza. Trzynastka, dzięki której może zrobić jakieś specjalne zakupy, kupić sobie jakiś dobry płaszcz, kupić samochód, czy znaczy zbierać na samochód, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Także nie bójmy się śmierci, myślmy od śmierci. To jest też znak, czy jesteśmy katolikami, czy nie jesteśmy. W tym programie zabrakło mi znowu Dariusza Pawlaka, on by tu wiele wniósł, no ale niestety, prawda, jest już gdzieś tam, jestem przekonany, że w niebie. Chociaż czyściec no, jest zawsze dla każdego praktycznie, oprócz wielkich świętych. Wzdycham w jego intencji, zwracam się do niego. No i oczywiście pamiętajmy o zmarłych właśnie. Pamiętajmy o zmarłych. Pamiętajmy w modlitwie, w ogóle pamiętajmy. Dziękuję bardzo.